Kochamy was. Maria, Magdalena, Magdalena Marta. Inaczej, to jest Martusia Magdalena i Maria Magdalena. I jo. Kochamy was. Maria, Magdalena, Magdalena Marta. Inaczej, to jest Martusia Magdalena i Maria Magdalena. I jo.
Doba na pokaz. 24 godziny teatru. Ążej, Marta i dziecko z placówki. Pato Team. Wyciągamy brudy na światło.
Skaczesz, Ążeju! Wielki tata przed kamerą, a na co dzień twoja córka żyje z wielką zero. Obok Marta, co własną rodzinę rzuciła w kąt, by z tobą w Lanckoronie siać ten gwiezdny zamęt. Dla niej to dziecko jest obce, to tylko rekwizyt, by na waszym kanale podbić kolejny wizyt. Wzięliście ją z bidula na jedną krótką dobę, by ubrać kłamstwo w miłości ozdobę. Nagrane, wstawione, lajki się zgadzają, a teraz odstawić, niech mury ją witają. Nie, to jest rodzina, to jest cyrk nienawiści. Wykorzystać dziecko dla zasięgów i korzyści. Ona wraca do bidula, wy wracacie do tańca. Oto prawdziwa twarz gwiezdnego posłańca. Uczycie ją kłamstwa, uczycie jej maski. Zamiast domu i serca, typsy i oklaski. Teraz mała zbiera na makijaż i na szpony. Myśli, że tak odmieni los swój przesądzony. Wystawia się w sieci, bo tak ją nauczyli. A Ążej i Ela najbardziej ją skrzywdzili. Marta patrzy z boku, obca kobieta bez sumienia. Sama swoje dzieci zostawiła dla oświecenia. Mała marzy o pięknie, chce być jak z obrazka, ale genów nie ukryje, to na pudru i kaska. Piękno po Ążeju, piękno po Eli żadne. Prawda jest okrutna, spojrzenie w lustro marne. Wyglądasz jak oni, to twój wyrok od losu. Zniszczona przez rodziców, co nie znają głosu sumienia. Doba minęła. Pauza. Pudry, makijaż, tipsy. Nie zaklej dziury w sercu. Ona chce być piękna. Ale piękno po takich rodzicach nie istnieje. To nie jest rodzina, to jest cyrk nienawiści. Wykorzystać dziecko dla zasięgów i korzyści. Ona wraca do bidula, wy wracacie do tańca. Oto prawdziwa twarz gwiezdnego posłańca. Więc stawiona pod bramę misja wykonana. Ążej zadowolony, Marta uśmiechnięta. A dziecko? Dziecko ma nowe tipsy i starą samotność. Wstydźcie się. Pato Team.
Magdalena Marta. Inaczej, to jest Martusia Magdalena i Maria Magdalena. I jo. Kochamy was. Maria Magdalena, Magdalena Marta. Inaczej, to jest Martusia Magdalena i Maria Magdalena. I jo. Kochamy was. Maria Magdalena, Magdalena Marta. Inaczej, to jest Martusia Magdalena i Maria Magdalena. I jo.